Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, na moim kanale, a zwłaszcza bardzo serdecznie witam lwy. Witajcie, lewki. Kochani, zrobimy sobie dzisiaj czytanie Ja i on, co nas łączy. Tak sobie zrobimy. Zobaczymy sobie, co u Was, zobaczymy sobie, co u drugiej strony i zrobimy sobie rezultat. Kochani, będzie to czytanie ogólne, więc bierzcie ze sobą tylko to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie. Bierzcie to, co potrzebujecie. Tytuł sobie dopasujcie, bo to może być, wiecie, to może być w różnej kwestii. W każdym bądź razie zobaczymy sobie, jak się będą przedstawiały energie. Bierzcie to, co potrzebujecie. To nie będzie rozkład dla każdego, wiadoma sprawa. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Dobra, na końcu sobie zrobimy wyrocznie i zobaczymy sobie, kochani, co tu się u Was dzieje. Co się dzieje u Was w związku? Co Was łączy? Jak Wy do tego podchodzicie? Moje drogie lwy, jak Wy do tego podchodzicie? Do tej Waszej relacji. Działacie z czymś bardzo mocno. Działacie w kwestii relacyjnej. Chcecie czegoś nowego. No ale też myślicie o zmianie, <clears throat> o obraniu innej drogi. Potrzeba jest, kochani, w Was czegoś nowego. Mam wrażenie, że jesteście już ta relacja, wasz związek nie spełnia waszych oczekiwań. Mam takie wrażenie. Wy chcecie działać, wy chcecie ognia, wy chcecie pożądania, wy chcecie pasji, wy chcecie działać w tej relacji. A tutaj, kochani, coś się dzieje, że wy myślicie o zmianie frontu. Może być tak, że zostałyście poturbowane przez drugą stronę. Ja sobie dołożę oczywiście te karty. Może być, kochani, tak, że wy chcecie... Może być tak, że wy zostaliście poturbowani. Relacja, w której jesteście, uczucia, one jeszcze są. Ale czegoś brakuje. Mam wrażenie, że brakuje tej iskry, takiego, tego pożądania, takiego, tej zmysłowości, tych chwil, takich uniesienia, ale takich, wiecie, na 100%. Mam takie wrażenie. Wy chcecie tego ognia, tego ognia tutaj, mam wrażenie, brakuje. Bo wy ten ogień w sobie macie.
I przez to właśnie, że <clears throat> jest brak działania ze strony, jeżeli chodzi o drugą stronę, w tej kwestii wy, kochani, myślicie o obraniu innej drogi. O odejściu w nieznane dla was strony. Ale coś was bardzo mocno jeszcze trzyma. Coś was, kochani, jeszcze bardzo mocno trzyma w tej relacji. Nie podejmujecie tych kroków na tą chwilę. Nie podejmujecie kroków na tą chwilę, ale myślicie o tym. Jest brak działania ze strony, jeżeli chodzi o drugą stronę. Nie ma poczyniania pewnych kroków. Was to powoli, kochani, wypala. Wy chcecie tak. Wy chcecie pasji, wy chcecie ognia, chcecie namiętności, uczucia, działania. A tutaj mam wrażenie, tego nie ma. Ale zobaczymy sobie drugą stronę. Co wasza druga strona ma w głowie? Podjęcie decyzji. Wie, czego chce. Czeka na wiadomości z waszej strony. Kochani, ja mam wrażenie, <clears throat> że tutaj jest brak komunikacji między wami. Też mam takie odczucia, że jest, kochani, między wami brak komunikacji, bo druga strona czeka, kochani, czeka na wasz ruch. Czeka, aż wy wyciągniecie rękę w jego stronę z pewnymi działaniami. Tutaj jest, on podejmuje jakąś decyzję. On, kochani, podejmuje jakąś decyzję i bardzo się spieszy z podjęciem tej decyzji. Czego to dotyczy, kochani, wy będziecie wiedzieć najlepiej. To jest osoba, która wie, czego chce. To jest osoba, która potrafi się odnaleźć w pewnych sytuacjach. Ale tutaj coś, kochani, między wami się zadziało, bo wam brakuje ognia, wam brakuje pasji, a on podejmuje jakąś decyzję. Może podejmuje decyzję związaną właśnie z tym, żeby wdrożyć jakieś zmiany w wasze życie. Spieszy mu się z tym bardzo. Spieszy mu się z tym działaniem. Jakieś szybkie działanie. No, ale my sobie, kochani, dołożymy te karty, bo my tak tego nie zostawimy, bo my tu nie wiemy, o co chodzi. Dobra.
O co chodzi u Was, jeżeli chodzi o zmianę drogi Waszej? No, wdrażacie jakieś działanie, kochani, w życie. Jest stan zawieszenia. No, Wasza relacja stanęła w miejscu. Wasza relacja stanęła w jednym miejscu i to się nie posuwa dalej. A Wy chcecie tej pasji, Wy chcecie tego ognia. Tego ognia brakuje. No to się tylko potwierdza, kochani. Brakuje działania ze strony, jeżeli chodzi o drugą stronę. Tego działania brakuje. Wasza relacja, wasz związek przechodzi stan zawieszenia. Stoicie w jednym miejscu, nic nie posuwa się dalej. Jak i wy, tak i druga strona oczekuje jakiejś zmiany. Coś tutaj, kochani, utknęło między wami. Coś się podziało, że stanęliście w miejscu i w ogóle nie posuwa się to do przodu. Wam brakuje ognia w związku. Waszemu partnerowi, wasz partner czeka na ruch z waszej strony. Nie ma wspólnego mianownika, brakuje tego. On podejmuje jakąś decyzję. Zaraz sobie zobaczymy jaką. O co chodzi tutaj z tą decyzją? Jaką decyzję podejmuje? On jest znudzony i zniecierpliwiony czekaniem. On jest już, kochani, czymś znudzony. On, ona, oczywiście dopasujcie do siebie. Czeka na ruch z waszej strony. Czeka, aż wy podejmiecie jakieś kroki. Coś, kochani, spowodowało w waszym związku, że jest zastój. Zrobił się, kochani, zastój. Może jest potrzeba przemyślenia sobie pewnych rzeczy, jeżeli chodzi o wasz związek. No, może jest potrzeba zmiany. Powiedzcie o swoich potrzebach. Co wy czujecie? No, on chce szczęścia, on chce szczęścia, radości. On czeka na ruch z waszej strony. Mam takie wrażenie. O co chodzi z wiadomościami? Wiadomości odnośnie rodziny, wiadomości odnośnie waszego związku, odnośnie szczęścia. On czeka na wasz ruch. Bo coś spowodowało to, że wy myślicie o obraniu innej drogi, jeżeli chodzi o waszego partnera. Ale coś was trzyma bardzo mocno, że nie decydujecie się na podjęcie tego kroku, bo na podjęcie tego kroku wy się, kochani, na razie nie decydujecie.
Ta relacja was trzyma. Wasz partner czymś was w jakiejś kwestii, coś was zatrzymuje. Jest zastój. Nie możecie dokonać tej decyzji o odejściu. I on też boryka się z trudnym dla niego wyborem. On ma decyzję do podjęcia, ale to jest dla niego bardzo trudny wybór. Niemożność dokonania tego wyboru odnośnie waszej relacji. Coś, kochani, się między wami tutaj wydarzyło. Coś się, kochani, wydarzyło. Może wy kogoś poznałyście. Wy też macie wybór przed sobą do dokonania, którą drogę obrać. No i właśnie nie wiecie, którą drogę obrać, bo myślicie o obraniu innej drogi. Ale was trzyma ta relacja, was trzyma wasz partner, partnerka. Coś was nadal łączy. Nie ma wspólnego mianownika. Jakaś zmiana, dokończenie jakiegoś cyklu. No kochani, no może być tak, że wy zdecydujecie się na coś nowego. Że wy postanowicie, postawicie kropkę nad i i odejdziecie z tej relacji. Ponieważ coś się wydarzyło, co spowodowało w was obranie innej drogi. No, jest dokończenie jakiegoś cyklu, otwierają się nowe drzwi. Może jest tak, że kogoś poznałyście, tak? I decydujecie się na zmianę waszego życia. Totalną zmianę waszego życia. Gdzieś się pogubiliście w tym wszystkim, jeżeli chodzi o wasz związek. Może będzie próba odbudowy tego wszystkiego. Może to będzie po prostu pójście w to nowe, ponieważ wy, jak i wy, tak i wasz partner będziecie chcieli odbudować tą relację. No ale wasz partner też wraca często do przeszłości. Teraz pytanie, czy wraca do przeszłości związanej z wami, czy wraca do przeszłości swojej. To już wy będziecie wiedzieć najlepiej. Może on nawywijał, tak? Może nawywijał i teraz wy czujecie się tak, że chcecie odejść. Chcecie obrać inną drogę. Potrzeba zmiany. Coś trzeba zmienić. Dobra, ja sobie to poskładam i zobaczymy rezultat tego, moi drodzy, tej waszej relacji.
Tego, co was łączy, bo coś was jeszcze łączy. To nie jest tak, że nie. Ale tutaj się borykacie z decyzjami odnośnie waszego życia. Dobra? To sobie włożymy tutaj. Nie, no przecież, dobra. Jakie macie wspólne? Co macie wspólne? Co was tutaj łączy? No też jest niecierpliwienie, znudzenie. Potrzeba zmiany. No. Wiecie, czego chcecie. Macie na to siłę. Macie na to moc. Macie na to odwagę, żeby zmienić pewne rzeczy. Ale jest jakieś znudzenie. Wlazła w wasz związek wlazła rutyna. Wlazła stagnacja. I to powoduje stan zawieszenia. Mam takie wrażenie. To powoduje stan zawieszenia, gdzie jesteście tym już znudzeni. Nie ma ognia, brak ognia, brak namiętności, brak pożądania, brak tego czegoś. Wiecie o co chodzi. No macie na to siłę, no kurde. Macie siłę, kochani, na to, żeby wybrnąć z tej sytuacji. Wy, kochani, wy jako lew jesteście bardzo odważni i jesteście bardzo silni. Tylko teraz pytanie, czy jeśli wydarzyła się sytuacja, która spowodowała w was myśli o odejściu, czy chcecie dalej kontynuować relację z waszym partnerem? Na to pytanie musicie sobie odpowiedzieć sami. Bo tutaj są jakieś decyzje do podjęcia. Ja mam wrażenie, że tutaj na horyzoncie jest nowa miłość. Lub odbudowa waszego związku. Coś nowego. Albo tchnięcie nowego życia w wasz związek lub rozejście lub odejście od tej sytuacji i zaczynanie zupełnie czegoś nowego z kimś nowym. No. Bo na tą chwilę jesteście zniecierpliwieni, znudzeni. Jak i jedna strona, tak i druga strona.
Nie ma wspólnego mianownika. Jest jakiś zastój, jakiś stan zawieszenia. Coś dziwnego wlazło w wasz związek. Na to pytanie wy znacie odpowiedź. Dobra. Zobaczymy sobie kartę wyroczni. <clears throat> Co ona nam chce tutaj powiedzieć. Stań na krawędzi. Stań na krawędzi, kochani. Czytam wam. Już wam czytam, tylko to znajdę. <laughs> Mam. Już wam czytam. To normalne, że boimy się prawdziwej intymności z drugą osobą, gdy pozwalamy jej zobaczyć wszystkie aspekty siebie, zwłaszcza te części, które ukrywamy i chronimy. To czas, aby podjąć to ryzyko i dać się zobaczyć. Naprawdę zobaczyć. Ważne jest, abyś się odezwał, wyraził to, czego potrzebujesz, określił, kim jesteś. Powiedział, na co masz nadzieję, czyli potrzeba rozmowy ogromnej, żeby wytłumaczyć ten chaos. To nie jest czas na bezpieczne postępowanie, ale na krok w nieznane. No, czyli może być też tak, że wy, kochani, zdecydujecie się na ten krok w nieznane. Będziesz zadowolony, że to zrobiłeś. Gdy szukasz partnera, też musisz tak postąpić. Zaryzykować. Zrób jeden krok w kierunku bogów, a oni odpowiedzą na twoje pragnienia. Teraz pytanie, jakie są w was pragnienia? Czego wy pragniecie i czego wy oczekujecie? No. Bo coś tu się wydarzyło dziwnego. Coś, co spowodowało w was myśli o obraniu innej drogi. Jest brak ognia, jest brak pożądania i jest brak intymności, mam wrażenie. Wy chcecie czegoś innego, nowego. Partner boryka się z podjęciem jakiejś decyzji. Czeka na reakcję z waszej strony. Jest znudzenie, jest zniecierpliwienie. Macie siłę to przezwyciężyć. Pytanie, czego wy tak naprawdę chcecie? To już wiecie wy najlepiej. Życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.